Cześć! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak policzyć reakcje podporowe w prostej belce. Belkę widzicie na rysunku. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to ustalić, jakie w ogóle mamy podpory. Pierwsza podpora to jest podpora przegubowo nieprzesuwna i tutaj pojawiają nam się dwie reakcje. To znaczy, że niemożliwy jest ruch w dwóch kierunkach. Niemożliwy jest przesuw poziomy i pionowy. Druga podpora to jest podpora przegubowo przesuwna i tutaj niemożliwy jest tylko, akurat w tym przypadku, tylko i wyłącznie ruch w pionie. Dlatego pojawia nam się tam jedna reakcja. Tak wygląda nasza belka z zaznaczonymi reakcjami. Teraz przejdźmy do obliczeń tych reakcji. Żeby je wyliczyć, musimy skorzystać z równań równowagi. Mamy do dyspozycji trzy takie równania. Suma rzutów na oś X, czyli bierzemy pod uwagę wszystkie siły poziome. Suma rzutów na oś Y, czyli suma rzutów wszystkich sił pionowych i suma momentów względem jakiegoś punktu. Z tym, że tym punktem akurat tutaj w tej belce może być podpora, bo suma rzutów wszystkich momentów względem podpory musi nam dać 0. Więc zapiszmy sobie te równania. Pierwsze równanie to będzie suma rzutów na oś X. Tutaj mamy tylko jedną siłę poziomą, dlatego HA będzie równe 0. Kolejne równanie, z którego skorzystałam, to jest suma momentów względem punktu A. I przeanalizujmy sobie, co tutaj w ogóle się dzieje. Na początku mamy minus 10 VB. Dlaczego minus 10? Siła VB obraca się w lewą stronę, niezgodnie ze wskazówkami zegara, względem podpory A. Dlatego przyjmujemy znak minus. 10 to jest ramię działania siły. To znaczy, że odległość od siły VB do podpory A wynosi 10. Dalej mamy 2 plus 6, 2 razy 6 razy 4 plus 3. To jest obciążenie rozłożone. Jeżeli mamy taką sytuację, musimy policzyć wypadkową tego obciążenia. To jest tak naprawdę wzór na pole obciążenia, czyli wartość obciążenia 2 na długości 6. 4 plus 3 to będzie ramię działania. I ramię działania obciążenia liczymy od jego środka w przypadku prostokąta.
Czyli połowa z szóstki to jest 3, no i do podpory A zostaje nam jeszcze odległość 4. Plus 10. 10 to jest moment, który jest przyłożony na końcu belki. Tego już nie mnożymy razy żadną odległość. No i z tego wychodzi nam równanie i wyliczamy, ile wynosi VB. Kolejne równanie, z którego skorzystałam, to jest suma rzutów na osi Y. Tutaj biorę pod uwagę wszystkie siły, które są w pionie, czyli VA, VB i Q. Q mnożę razy długość obciążenia. Czyli tak naprawdę liczymy znowu wypadkową tego obciążenia 2 razy 6. No i tutaj VB było wyliczone wcześniej, więc teraz liczymy VA wynosi 2,6. Bardzo dobrze jest na koniec wyliczeń zrobić sobie sprawdzenie. Dlatego, że jak je zrobicie, no to wiecie, czy na pewno macie dobrze wyliczone reakcje. Do sprawdzenia używamy równania równowagi, którego nie wykorzystaliśmy wcześniej. I w tym przypadku możemy skorzystać z sumy momentów względem punktu B. Przeanalizujmy sobie, co tutaj się dzieje. Mamy 10 VA, 10, czyli odległość od VA do punktu B wynosi 10. Mamy wartość na plusie, bo VA obraca się w prawo względem podpory B. Dalej mamy minus 2 razy 6 razy 3. Minus, no bo siła Q obraca się w lewo względem podpory B. 2 razy 6 to jest nasza wypadkowa, a 3 to jest odległość od połowy tego obciążenia do podpory B. I 10 na plusie, moment obraca się w prawo, czyli znak plus i nie mnożymy już momentu razy żadną inną wartość. Wyszło nam, że 0 równa się 0, to znaczy, że obliczenia zostały wykonane poprawnie. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania innych filmików, komentowania, dawania łapek w górę i subskrybowania kanału. Cześć!